No do wieczór właśnie będę kolację. A ja czekam, kiedy właśnie Krzysztof zacznie krzyczeć, wyzywać i różne rzeczy, żeby mi zbanowali następny kanał. I wtedy będzie to, co wy pragniecie. Sobie dobrze wyjrzałem i kupiłem chociaż bułeczki i żółty ser zjem. No ale wy będziecie zaraz gadać, że znów. No, najlepiej nic nie nagrywać, nic nie jeść, nic nie robić, a i nikim nie być. Oto jest właśnie rozwiązanie. A żółty ser kupiłem. Może niepotrzebnie kupowałem, bo ludzie gadają, że je, a co to nagrywać? Śnieg, pójść, śnieg nagrywać? Jak śnieg pada? To pokazałem wcześniej, śnieg padał. O, bardzo dobry. Nic nie można mówić, tylko trzeba się słuchać wariatów, którzy zazdrościli. A już, notesik?
Dobrze powiedziałeś kiedyś. Niczego nie będzie, to niczego nie będzie właśnie. Kiedyś tak powiedziałeś i wszystko się spełnia. O, kefirkiem. No, też kupiłem kefir. Myślisz, że ja wódkę kupił? Czy kurwa nie wiadomo co? Nie, ja 5 litrów rozpuszczalniku kupiłem. 7 ton kurwa węgla. Wiadro kurwa bimbru. I 7 nie wiadomo co. Tak wy głupoty gadacie. No. Dobra, świeża bułeczka. Z masełkiem. Serek żółty. To normalne takie jedzenie. Domowe. A mleczko jedno kupiłem. No pokażę. Kefir naturalny.
A, i tak położył się jak kobieta stara. A bułkę jeszcze schowam. No, mleko będę trzymał sobie rano, zupę mleczną zję sobie. Tak to jest właśnie. No, przypomniała się zima. Zimy jak były w 90. latach. Były susze. Teraz będzie powodzie. O, Milka.
No podziękowałeś. A chciałeś 300 zł za wodę.
Ja na poczcie byłem i mówiłem, to mam płacić jeszcze. Nie, powiedziała. 300 zł nie, bo 300 zł wliczyli w 500.
No to właśnie, o 300 w 500, to za całość zapłaciłeś.
No 500 i ja dołożyłem jeszcze. Za całe zapłaciłem 550 z czym? Prawie 600 zł.
No bez 50 zł prawie 600 zł. <laughs> No to masz zapłacony za cały rok tamten. Chociaż za wodę dołożył, a za światło ja musiałem płacić 1400 z groszem. Bo tam gdzieś faktury leżą. O. To teraz masz popłacone. No i to teraz możesz się pozbyć już mnie.
Ja ciebie nie wyganiam z domu.
Ja sam chcę odejść stąd. Ja wolę nie zapłacić 1000, tak jak za światło 1400 zł, to wolę sobie kawalerkę wynająć, czy sobie biuro wynająć i zapłacić 1000 zł i mieć wodę, całe te wszystko i sobie nagrywać i zarabiać i po prostu mieć to, a nie martwić się, że po prostu trzeba, a jak trzeba coś zamówić, dzwonisz sobie, taksówko przyjeżdża, obiad, nie musisz nigdzie jeść, chodzić.
O. Trochę zgłodniałem, to musiałem zjeść. No to nie można jeść, bo to wy patrzycie. Nie. To samo jak... Przepraszam bardzo, ale ja nie jestem, to świętej pamięci, ja nie jestem Jan Łoś, że muszę byle co jeść. Wy wysyłaliście alkohol, pił jak mleko, o, jak nie mleko, jak kefir, to ja kefir sam kupiłem, a alkoholu nie kupuję. Brał butelkę wódki i pił z gwinta, jak kefir czy mleko. <laughs> Ja jego nie obrażam, tylko mówię, jak było naprawdę. Wariata z niego zrobiliście, on garnek zakładał na głowę i trąbił. Do tego właśnie doprowadziliście go. Jeszcze by pożył parę lat dobrych. Do Krzyśka wydzwaniają, że jego brat powiesił się. No, patrzyłem w komputerze, nic nie ma. Kto ostatnio zmarł, to wszystko wyskakuje. A kiedy pochowają, też nic nie ma. No, jakiś aktorzy, jakiś też inni były pokazywane ludzie.
Nawet świętej pamięci mój tato, co ja z Krzyśkiem jeździłem, co dowiedziałem się i weszliśmy, ja weszłem w komputer z takim Krzysztofem i po prostu wyskoczyło, gdzie był, kiedy pochowany i jak się pojechało, to po prostu tam się wchodziło, to dyżurka taka cmentarza, całe te się pytało, gdzie ostatnio chowali ludzi, to po prostu ten, co pilnował tego wszystkiego, bo na każdym cmentarzu ktoś tego musi pilnować, bo są ludzie, którzy demolują, niszczą groby. Wreszcie jak się wyprowadzę, to może wreszcie odżyję, normalnie będę żył, a nie wysługiwać codziennie, że ja umrze, ja to, ja to, to, a to, a to. To po prostu to w głowie się przewraca. Z jednego ucha do drugiego ucho, tu głowa taka powinna być duża już. Nie, nie można być, nie można mieć żadnej dziewczyny, nie można żadnej mieć żony, trzeba żyć w samotności. Żyć na stare lata i później, żeby pochowali, a jak nie, to na stare lata, żeby zamknęli do domu starców. O. Sam się zdziwiłem, że tak Nikola się wypowiedziała na mój temat. Bardzo Leni dziękuję.
Bo na pewno nie jedna osoba, bo też zamykali, którzy dowiedziałem się, po 2 miliony subskrypcji mieli. Zespoły jakieś całe różne i po prostu pozamykali. Ciekawe, oni byli tak zadowoleni. No, takie pieniądze zarabiali, z tego żyli, z tego się ogółem rozliczali, dla państwa też płacili. W taki sposób jak ja to ogółem robiłem. No, to był zegar, a zegar po prostu skończył się, sprężyna pękła i po prostu trzeba to wszystko robić od nowa. A to nie jest tak łatwo robić od nowa. Żeby to wysłuchiwać, patrzeć, kto co ma na ten temat coś do powiedzenia, to ogółem jest coś nie halo. Nie jedna osoba właśnie pragnęła, żeby to u mnie chyba przyszło. Ale ogółem jak rozmawiałem z jedną osobą, to chcę ogółem. No, rozmawialiśmy, żeby ogółem połączyć się. To samo jak, o, ja nagrywałem jako jedna osoba, prowadziłem jako osoba, a po prostu zrobić, że mam ogółem do tego wszystkiego, jak to się mówi, wspólnika, który po prostu też będziemy rozmawiać przed, jak to się mówi, bo tak powinno być. No, Czy przyjeżdża, czy to, czy gdzieś się spotykamy. No, co dzisiaj będziemy robić? Czy o, co jutro? Masz jakiś ogółem pomysł? Może słuchaj, może po prostu byśmy to zrobili? By trzeba popatrzeć na pogodę, czy a może będą chcieli ludzie z tobą porozmawiać w jakiś sposób. Może z kimś się spotkamy, może z kimś, kto po prostu chciałby z tobą porozmawiać. Pewne rzeczy, o jak jedna osoba do czegoś dochodziła, jak druga osoba do czegoś chciała coś zrobić i po prostu udało się, ale po prostu nie, pewne rzeczy, a właśnie rozmawialiśmy też, już nie będę wspominał, <laughs> ja już nie będę wspominał o tych chodnikach. <laughs> To ta osoba, jak będzie oglądała, to znów uśmieje się. No to ile tej kasy poszło. <laughs> No to widzicie, coś się prowadzi, całe te wszystko, że w jakimś momencie, że jest tak, że po prostu pewne rzeczy się po prostu, no, w tym pewnym momencie dostajesz w plecy. A trzeba ogółem tak robić, szybko pomyśleć nad tą sytuacją i w jaki sposób teraz dążyć, żeby po prostu, no to się utraciło, to po prostu trzeba tak robić, żeby po prostu zbudować początek, żeby to później trwało. Tak właśnie. No miałem dzisiaj nic nie nagrywać, ale myślałem, że trochę zgłodniałem. To po prostu myślę, żółty ser. No bo mam w lodówce jeszcze 2, 3 łódka. To jutro sobie podgrzeję.
I tak to właśnie jest. Teraz na pewno wysłuchaliście mojej wypowiedzi, jak ja do tego, jak staram się budować i odbudować część zniszczonego mojego imienia, którzy ludzie w jakiś sposób tak mnie traktowali, bo o teraz sami możecie wysłuchać to, co ja mogę powiedzieć. No jest 22, zaraz pójdą, no i niektórzy ludzie już kładą się spać. Życzę tym ludziom dobranoc, dobrej nocy, bezpiecznej, ale uważajcie ogółem na tą pogodę, bo jest bardzo dużo śniegu. To dzisiaj jeszcze odwilż i w nocy odwilż. Jutro, tak jak patrzyłem, jutro ma być 0 albo 1 minus, a w nocy ma być ogółem 9 mrozu. Tylko nie wiadomo, czy to będzie padać śnieg, bo to pokazywali, że ogółem, że pruszyć będzie, że dzisiaj i w nocy, a ciekawe, że tak będzie dalej, to po prostu śnieżyca. Dobrze, wiatru nie ma jeszcze, wam powiem. To śnieżyca, ten wiatr by jakby lekko przymroziło, całe, znaczy przymroziło. Starczy 1 minus 2 i taki po prostu taki śnieg pada, całe te i wieje, tak jak po prostu jest, deszcz pada, mrzawka, całe te, jak po prostu jedziesz samochodem, czy taksówką jedziesz, czy autobusem, czy jakimś po prostu tramwajem, czy widzisz, jak to wszystko te, czy śnieg, czy woda po prostu uderza w szyby, całe te zalewa, kapie po prostu. I to właśnie <clears throat> mogę na ten temat to właśnie powiedzieć. Na pewno nie spodziewaliście się, że w tym roku taka będzie zima u nas. Na ogółem koniec stycznia.
To luty, a luty podkuj buty. To właśnie może przymrozić w lutym, ale już dłuższe dni są, jak to się mówi, chwała Bogu. I sami zastanówcie się, czy ta osoba, bo ogółem słyszałem, no co słyszeliście, no ja na pewno nad Krzysztofem nie znęcałem się, nie znęcam się, bo taki Krzysztof jest, po prostu on jak coś pomyśli, on chce po swojemu to wszystko robić, ale pewne rzeczy też nie wychodzą. Dla każdego człowieka nie wychodzi to, co ogółem chce osiągnąć, bo do jakichś spraw, do jakichś po prostu, żeby było tak dobrze, a nie inaczej, to są po prostu przeszkody życiowe. Tak mogę właśnie powiedzieć na ten temat. I na ten temat będę kończył i po prostu sami zastanówcie się i życzę wam dobrej nocy i nie martwcie się o mnie. Ja sobie jakoś poradzę. Ja już tak mam mocny charakter ten.